Czyli pan popiera dzisiejszy protest rolników w Warszawie. Słyszał pan, że rolnicy planują zablokować centrum stolicy.
To jest oczywiście pomysł Donalda Tuska, ponieważ wygonił rolników z nad granicy, stwierdził, że nie można blokować granicy, to przyjechali blokować Warszawę.
Chce pan powiedzieć, że Donald Tusk sprowokował ich przyjazd do Warszawy?
Oczywiście, że tak. Oni chcieli protestować na granicy z Ukrainą, po czym Donald Tusk powiedział, że przejścia graniczne będą wpisane na listę infrastruktury krytycznej i że nie wolno ich blokować. No to przyjechali do Warszawy. I bardzo dobrze. Lepiej, żeby blokowali Sejm, Kancelarię Premiera Rady Ministrów, żeby przeszkadzali politykom, którzy są odpowiedzialni za to, że próbuje się w Polsce zabić rolnictwo.
A ma pan prawo jazdy?
Tak.
A ma pan prawo jazdy na traktor?
Nie.
A uważa pan, że rolnicy powinni mieć prawo wjechać dzisiaj traktorami do Warszawy?
Nie znam szczegółowych przepisów, natomiast
No przepisy mówią, że nie mogą. I policja już zapowiedziała, że będzie egzekwować prawo.
protestować można nie za pomocą traktorów, natomiast bardzo ważne jest to, żeby wszyscy słuchacze wiedzieli, że rolnicy nie protestują w swoim interesie, tylko w naszym interesie, bo polskie bezpieczeństwo żywieniowe jest w interesie nas wszystkich.
Jaka jest zależność między tym, co wywalczą rolnicy, a tym, jak będziemy się czuć jako konsumenci?
Jest dwie sprawy. Pierwsze, żywność będzie tańsza, jeżeli będzie można ją produkować na miejscu bez tych wszystkich kolejnych norm i regulacji. A druga sprawa jest taka, że wszyscy pamiętamy, co się działo przez poprzednie kilka lat. Mieliśmy walkę z wirusem, która spowodowała przerwanie dostaw. Pamiętamy, co się działo z materiałami medycznymi w momencie, kiedy wirus w Polskę uderzył, jak one miały problemy z przechodzeniem przez granicę. Potem wojna. Nie wiadomo, co przyniosą kolejne lata i nie możemy być zdani na to, że będziemy mieli co jeść tylko wtedy, jeżeli dopłynie jakiś statek z Argentyny, albo jeżeli przyjdą transporty żywności z Ukrainy.
A pan popiera ten postulat rolników, żeby zablokować granice, żeby nie wjeżdżały do Polski towary z Ukrainy?
W tym momencie mamy nieuczciwą konkurencję. Towary na Ukrainie nie podlegają pod regulacje unijne, przez co ich produkcja jest znacznie tańsza, więc to nie jest wolny rynek, jeżeli rolnicy z Polski muszą spełniać wszystkie wymagania Unii Europejskiej, a wielkie koncerny zachodnie, które akurat produkują żywność na Ukrainie, nie muszą spełniać tych wymagań, więc ten handel jest po prostu nieuczciwy i należy go zatrzymać.
Czyli pana zdaniem rząd Donalda Tuska powinien wprowadzić embargo?
Tak, zresztą sam Donald Tusk jeszcze we wrześniu w trakcie kampanii wyborczej mówił, że jakiś syf wjeżdża z Ukrainy do Polski, że należy to powstrzymać, więc chciałbym, żeby wywiązał się ze swoich obietnic.